Cześć, Maciej Koper, HDTVPolska ze stoiska Sharp na targach IFA. Widzimy wyświetlacz 8K, kolejny właściwie na tych targach, bo kilka firm ma je w swojej ofercie. Oczywiście są to prototypy i oczywiście widzieliśmy je też kilka lat wstecz. Więc czemu nagrywamy to wideo? Chciałbym wam powiedzieć w zasadzie ciekawostkę związaną tutaj z obrazem 8K, podzielić się spostrzeżeniami, czy jest warto na to czekać, czy jest to zabieg marketingowy. Powiem wam tak, zależy wszystko od odległości oglądania, bo korelacja rozdzielczości i odległości to jest rzecz, która jest nierozłączna. I o ile w przypadku Full HD, jak pamiętamy, zalecaliśmy 30 stopni pola widzenia, co się przekładało na 4 cm na cal, tak w przypadku Ultra HD 4K polecamy już 2 cm, czyli 60 stopni pola widzenia. Są to wartości, które wynikają bezpośrednio z fizjologii wzroku i tego, co oko może dostrzec, a co nie. Z takich odległości, jakie zalecamy, możemy dostrzec maksimum. W przypadku 8K ta wartość maleje aż do centymetra na cal, czyli 120 stopni pola widzenia. De facto nachodzimy tutaj już na widzenie obuoczne, czyli taki wyświetlacz 85-calowy powinniśmy oglądać dokładnie z 85 centymetrów, czyli mniej więcej z takiej odległości, w jakiej stoję teraz. Wydaje się to wręcz kosmiczne, natomiast takie są fakty. Żeby dostrzec wszystkie najdrobniejsze detale, jakie oferuje tutaj nam natywne źródło 8K, muszę stać dokładnie tutaj. Tutaj przestaję widzieć piksele. I jest to odległość i w zasadzie pole do dalszych przemyśleń. Otóż z tej odległości doskonale odróżniam detale w środku, natomiast brzegi są już w znacznie większej odległości, ponieważ stoję bardzo blisko i te kąty tutaj są znaczne. Zatem jest to mniej więcej sytuacja, w której realną korzyść miałoby zakrzywienie matrycy. Byłoby po prostu efektywniejsze dla wykorzystania pikseli i jednocześnie wypełnienia jeszcze większego pola widzenia. Także można by już lepiej zacząć pożytkować rozdzielczość, właśnie zakrzywiając obraz zarówno horyzontalnie, jak i wertykalnie. Czyli dochodzimy tak naprawdę do wyświetlacza sferycznego, który przy bardzo dużych rozmiarach, tu mówimy o bardzo dużych rozmiarach, kiedy znajdujemy się w takiej relacji, kiedy miałby realne możliwości. W obecnej chwili zakrzywione telewizory no nie wnoszą nam nic specjalnego do życia, wręcz często nie widzimy, że są one zakrzywione z normalnej odległości oglądania. Natomiast kiedy wyświetlacze, tapety OLEDowe, trudno powiedzieć co to będzie, wyewoluują do aż takiego rozmiaru i do takiej relacji z widzem, na pewno wróci temat zakrzywienia i myślę, że to będzie zakrzywienie sferyczne. Zmieni się też pewnie system rejestracji, żeby nie powodować tych dystorsji, które obecnie występują. I to będzie wtedy celowe, uzasadnione działanie, by uzyskać właśnie efekt. A efektem myślę, że ostatecznym jest to, żebyśmy nie odróżnili wyświetlacza od świata, tak samo jak w muzyce chcielibyśmy nie słyszeć kolumn, tylko dźwięk.
Dzięki Wam za uwagę. Maciek, pozdrawiam.